Złote Gody, czyli jubileusz 50-lecia małżeństwa, świętowały dwie kolejne pary z gminy Bełchatów. Państwo Barbara i Marek Rzepeccy z Myszaków oraz państwo Barbara i Longin Wolakowie z Kałdun odebrali medale za długoletnie pożycie małżeńskie, przyznane im przez Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Zaszczyt wręczenia odznaczeń zacnym jubilatom przypadł Konradowi Kocowi, wójtowi gminy Bełchatów, który przekazał także parom listy gratulacyjne, kwiaty i upominki.
To, że Państwa małżeństwo było i jest trwałe, to widzimy. 50 lat jesteście ze sobą. To cudowny czas i naprawdę ja sobie tego nie mogę wyobrazić, jak to jest. To, że było szczęśliwe i jest szczęśliwe, to również widzę po tym, co tam za Państwem, ponieważ są Wasi najbliżsi, są Wasze, jak mniemam, dzieci, wnukowie. I to jest to, co najpiękniejszego w życiu możemy osiągnąć, czyli zostawić i żyć, czy też tutaj razem przebywać z naszymi latoroślami, patrzeć na dzieci, wnuki, jak dorastają. No to jest na pewno z Państwa perspektywy, perspektywy rodziców, dziadków, coś najpiękniejszego, coś, co cementuje zawsze każdy związek, coś, co tworzy miłość naszą wzajemną. Także ja bardzo serdecznie Państwu gratuluję. Wam gratuluję wspaniałych na pewno rodziców, dziadków i życzę Wam, aby te Wasze piękne chwile trwały jak, jak najdłużej. Bądźcie z nami.
Jubileuszowa uroczystość odbyła się w dworku Muzeum Regionalnego w Bełchatowie. Oczywiście przy tak szczególnej okazji nie mogło zabraknąć lampki szampana i gromkiego 100 lat dla małżonków, którzy wraz z najbliższą rodziną świętowali jubileusz. Jak mówią sami jubilaci, uniwersalnej recepty na długoletnie małżeństwo nie ma, ale liczy się przede wszystkim miłość, cierpliwość, wzajemny szacunek i zrozumienie.
Trzeba się kochać, szanować, pomagać w trudnych chwilach. No i najważniejsza to jest rodzina. No.
No, wspierać się.
Wspierać je i tego.
Mamy czworo dzieci, ośmioro wnucząt, sześć dziewczyn, dwóch chłopaków. No i dziękujemy im za ich dobro i pomoc.
Jubilatom składamy najlepsze życzenia kolejnych długich lat w zdrowiu, miłości i wspólnym szczęściu.